Minęło trzydzieści pięć lat od chwili zapoczątkowania elektryfikacji linii P K P. W tą ważną dla historii polskiego kolejnictwa rocznicę minister komunikacji Mieczysław Zajfryd dokonał uroczystego przekazania do eksploatacji nowo zelektryfikowanego odcinka linii kolejowej Pilawa-Łuków. Tym samym łączna długość kolejowej trakcji elektrycznej przekroczyła już cztery tysiące kilometrów, co oznacza zrealizowanie przeszło połowy zadań objętych programem elektryfikacji P K P. Modernizacja i elektryfikacja odcinka Pilawa-Łuków, oprócz oszczędności węgla i poprawy zasadniczych mierników eksploatacyjnych, umożliwi odciążenie zatłoczonego warszawskiego węzła kolejowego i racjonalne oddzielenie potoków ładunków, a także usprawni ruch pociągów podmiejskich. Przed budynkiem dworcowym w Łukowie, którego wnętrze zmodernizowano, odbyło się spotkanie przedstawicieli władz państwowych i partyjnych z załogą węzła i mieszkańcami miasta, którzy wyrażali swoje uznanie kolejarzom za szybką i sprawną modernizację oraz elektryfikację omawianej linii.
Sponsorem programu są młyny zbożowe Żabczyńscy, producent mąki Tota. Tota. Dobra mąka.